Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, jakąś godzinę temu ponad wrzuciłem odcinek i niestety musiałem go usunąć, e, ponieważ zrobiłem tam bardzo wielką gafę, ale zaraz to wytłumaczę, e, co, słuchajcie, powiedziałem źle, a też nie chcę wprowadzać was w błąd. E, więc słuchajcie, robię ten materiał na nowo i oczywiście w tym momencie wlatuje lista ostatnich dziesięciu wspierających. Dziękuję wam z całego serducha. No i okej, dzisiaj późnym popołudniem e, Brawl Stars zmienił swój awatar, tak? Jest to teraz taki pirat i to, o czym mówiłem przedtem, że może to oznaczać nowego mityka, takiego pirata. Mój widz właśnie u mnie na Twitterze, e, po tym jak wrzuciłem to logo, e, napisał mi, że może to być, słuchajcie, że pirat oznacza napad na, e, na bandy, czyli może być wojna band. Ale to są tylko i wyłącznie takie domysły. E, trzeci, trzecia myśl to jest taka, że może wprowadzą nowy tryb, może pięć na pięć, może jakiś nowy tryb, e, który będzie związany e, z czym? E, nie wiem, słuchajcie, z piractwem, z wodą, nie wiem, kurczę, e, nie mam pojęcia. I jeszcze mówiłem o, o filmie, jeszcze mówiłem e, w tamtym odcinku o pewnym filmie. E, to jest, słuchajcie, wywiad z Paulem i Ark pisał na swoim Twitterze, żeby zwrócić uwagę na te reklamy w tle. I, i jedyną taką rzeczą, którą, kurde, znalazłem, która jest taka dość realna, jest ta, słuchajcie, rakieta z tą gwiazdką i to jest bardzo dziwne. E, no i mówiłem na odcinku właśnie, tu jest ta gafa. Czekajcie, muszę znowu znaleźć tą moją gafkę, e, którą zrobiłem. Czyż tutaj jest jakiś ten? E, Okej, tutaj mówiłem, słuchajcie, że to jest niby nowa postać, ale E, okazuje się, że jest to, słuchajcie, chiński skin do Broka. Tak, to jest chiński skin do Broka, czyli to jest mój błąd, e, przepraszam was z całego serducha. Ogólnie zostawię wam link do tego filmiku w opisie i spróbujcie coś znaleźć. Ja ogólnie mówiłem o tej wodzie, tak? Słuchajcie, e, w poprzednim odcinku, że tu jest taki właśnie motyw wody czy czegoś, to nie wiem do końca, co to jest, ale wydaje mi się, że to jest woda. No i słuchajcie, no i ten nowy awatar, to nowe logo od Brawl Stars, to jest bardzo dziwne. Coś to musi, słuchajcie, znaczyć. A kiedy będzie aktualizacja? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może jutro się pojawi Brawl Talk, może w sobotę, a może w niedzielę. Słuchajcie, więc zapraszam was do tego odcinka i możecie znaleźć coś, słuchajcie, niepokojącego w tym filmie, tylko trzeba właśnie tam sprawdzać. Tam właśnie trzeba sprawdzać, słuchajcie, to jeszcze tutaj na początku było takie coś, jedna rzecz na samym początku, tylko sobie ją znajdę. A w sumie możemy sobie puścić cały ten film, sobie go włączymy, szybko sobie go prześledzimy. Tutaj jest właśnie taka jakby rakieta, kurde, to też takie jest dziwne. Chciałbym, żebyś, żebyście wy też, słuchajcie, tutaj współpracowali ze mną. I tutaj jest to, co Ark pokazywał, że Colt się umówia z Piperką i dużo osób mówiło, że to jest nowa postać, ale to jest, słuchajcie, cień Shelly, to jest cień Shelly. Dobra, zresztą zostawiam was samych.
Link do tego filmiku będzie w przypiętym komentarzu, także szukajcie, a znajdziecie. I ja też, słuchajcie, będę szukać. Tu jest łysy Poco, czapka chyba i gitara obok i Barley. I tutaj jest Spike chyba, chyba też z Spike'iem. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu, subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku z Brawl Stars. Mam nadzieję, że już z aktualizacji.